Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty siódmy, wiersz dziesiąty. Mężowie, przewiduję, że dalsza żegluga będzie związana z niebezpieczeństwem i z wielką szkodą nie tylko dla towaru i statku, ale i dla naszego życia. Apostoł Paweł był w drodze do Rzymu i miał taką umiejętność przewidywania pewnych rzeczy. To jest piękna cecha, która pozwala nam zaoszczędzić sobie wielu cierpień, różnych nawet tragedii, kiedy umiemy przewidywać. Właśnie tak zwrócił się Paweł do kapitana, do sternika, słowami: przewiduję, że dalsza żegluga będzie niebezpieczna, nie tylko dla towaru i statku, ale nawet dla naszego życia. Umiejętność przewidywania. Bóg daje nam taką umiejętność. Bóg daje nam taką wyobraźnię pewnych rzeczy, budowania pewnego takiego scenariusza, który może się wydarzyć w naszym życiu, kiedy pewne decyzje podejmiemy. I oczywiście nie chodzi tutaj o to, żeby wpadać w jakąś skrajność i wszystko widzieć w czarnych kolorach. Nie, absolutnie nie można czarno widzieć. Trzeba być też z natury osobą pełną nadziei i optymizmu, ale w tym wszystkim musimy być realistami, aby zdać sobie sprawę z tego, że pewne decyzje, pewne nasze kroki mogą doprowadzić nas do jakichś strat, do jakichś szkód, zniszczeń, czy nawet jakiejś tragedii. Przewidywanie, aby prowadzić spokojne życie, bo pewnych rzeczy rzeczywiście można uniknąć. W codzienności, w każdej sprawie, w każdej sytuacji naszego życia, w każdej dziedzinie. Prowadząc samochód w ruchu drogowym, musimy też przewidywać pewne rzeczy. Czasami nawet musimy myśleć za innych. Musimy wziąć pod uwagę błędy czy jakieś przestępstwa nawet na drodze innych ludzi po to, żeby uniknąć pewnych złych rzeczy, pewnej tragedii. Są takie trzy aspekty dotyczące przewidywania. Po pierwsze, analiza okoliczności. Nie możemy ich bagatelizować. Nie możemy być łatwowierni, naiwni, nie możemy też myśleć, że Pan wszystko za nas załatwi. Są okoliczności, w jakich się znajdujemy i musimy je poważnie potraktować. Musimy je wziąć pod uwagę. Nawet gdy okoliczności aktualnie nie są aż takie złe, ale one mogą jeszcze się pogorszyć. Okoliczności, analiza okoliczności jest bardzo ważna. To po pierwsze. Po drugie, własne doświadczenie.
Bo przecież mamy swoje doświadczenie, gdy odnieśliśmy sukces, zwycięstwo i gdy były jakieś szkody, porażki w naszym życiu, błędne decyzje. Uczmy się na swoich błędach, a także motywujmy się tym, co było dobre w naszej przeszłości. Doświadczenie własne, ale również doświadczenie innych. Dobrze jest uczyć się na błędach innych i dobrze jest przyjmować mądrość innych ludzi, gdy widzimy, że to przynosi y, akurat pożytek. I po trzecie, co jest bardzo ważne jako aspekt, to Słowo Boże. To prawda Bożego Słowa. Kiedy podejmujemy pewne kroki, decyzje w naszym życiu, ważne jest to, abyśmy wiedzieli, co Biblia na ten temat mówi. Jakie są wartości Boże, Bożego Królestwa w życiu naszym. Jakie są Boże przykazania, jaka jest Boża wola. Abyśmy ten aspekt przede wszystkim wzięli pod uwagę i umieli przewidywać. To dotyczy każdej sfery naszego życia. Małżeństwo, szkoła, praca, miejsce zamieszkania i wiele, wiele, wiele innych decyzji, które podejmujemy. Umiejmy przewidywać. Prośmy Boga o taką mądrość przewidywania. I nie mówmy, że kiedy ponieśliśmy jakieś straty, że widocznie taka Boża wola jest, bo nie zawsze jest to Boża wola w naszym życiu. Bóg daje nam mądrość, Bóg daje nam umiejętność przewidywania, abyśmy żyli zgodnie z Jego wolą, abyśmy mądrze traktowali nasze życie i sytuacje, okoliczności, abyśmy uczyli się z naszego doświadczenia i przede wszystkim zawsze patrzyli na Jezusa Chrystusa. On jest naszym mistrzem, naszym nauczycielem i pasterzem. Dopomóż nam, Panie, kierować się tą zdolnością, którą nam dajesz w Jezusie Chrystusie. Amen.